Chleba i igrzysk. Według starej łacińskiej maksymy to dwie rzeczy, której potrzebują mieszkańcy, żeby szczęśliwie żyć. Dzisiaj mniej o chlebie, a więcej o igrzyskach. Trudno zaprzeczyć temu, że nasze miasto posiada ofertę kulturalną. Pytanie tylko, do kogo jest skierowana i czy w ogóle jest zauważalna. I czy jest atrakcyjna. Dzisiaj troszeczkę o życiu kulturalnym i imprezach masowych. Niechaj lud przemówi. Czy w tym mieście dzieje się?
Mało.
Mało.
Bardzo mało.
Czy życie kulturalne tu się toczy?
No raczej kiepsko tak jest.
No, w pewnym sensie tak.
Co to znaczy?
<laughs> Co to znaczy, że może nie tak, jakby mieszkańcy tego pragnęli, ale...
W tym mieście? Wątpię, że coś takiego istnieje.
A co panowie twierdzą o wszystkich tych imprezach masowych w Jastrzębiu-Zdroju?
Ciężko powiedzieć, bo troszkę te imprezy są pod młodszy rocznik, nie? A my A my już tak troszeczkę inne pokolenie jakby.
Właśnie, dla starszych nic? Czy twoim zdaniem nasze miasto posiada bogatą ofertę kulturalną?
Uważam, że tak, bogatą, acz ukrytą.
No generalnie nie jest najgorzej, bo tak chodząc choćby obserwując plakaty, więc wiem, że coś tam jest.
To znaczy myślę, że imprezy są słabo nagłośnione.
Dzieje się.
Co się dzieje?
Są i festyny.
Znaczy zaczną się, ale szczerze mówiąc ja to teraz mało uczestniczę w takich imprezach kulturalnych.
No, można coś sobie wybrać zawsze, prawda? Skorzystać z panoramy, z kina.
Ma pan na co narzekać?
To znaczy, wie pan, generalnie ja mam akurat inne zachciewajki.
Czy pani zdaniem w Jastrzębiu-Zdroju istnieje życie kulturalne?
Nie.
Dlaczego?
Bo jest za mało występów, koncertów, a druga strona, ludzie też nie chcą chodzić.
Znaczy oferty nie ma, czy pan jej nie widzi? Szuka pan sam takich ciekawych ofert?
To znaczy nie ma plakatów, żeby po prostu gdziekolwiek cokolwiek zaistniało, czy cokolwiek było.
Wie pan co, powiem panu szczerze, wolę pojechać do Rybnika na przykład.
Dlaczego?
Dlaczego? Rybnik jest w ogóle ładny, jest rynek, tam jest, ma jakąś atmosferę, jakąś duszę. Według mnie. Tam jest jakaś taka specyficzna atmosfera, gdzie ja się dobrze czuję. Tutaj, no jestem z Jastrzębia, ale akurat najmniej tutaj korzystam z różnych imprez kulturalnych.
W tym mieście dzieje się coś pod pana gust muzyczny?
<laughs> Wszystko!
Dużo było dla dzieci na ferii, bardzo dużo. Ferie były zapełnione dla dzieci.
Dla starszych mniej troszeczkę.
No tak, może.
Generalnie ciężko jest złowić coś dla siebie.
Biblioteka też dużo organizuje.
Było kiedyś w Jarze, pięknie było, grali co tydzień. Na stadionie grali, imprezy były, disco polo i tak dalej. A teraz, jak to się mówi, wyschnęło to wszystko.
Ale jeśli chodzi o rozrywki dla młodzieży, to tak nie bardzo.
Nie wiem. A mówi pan, że chyba ciężko wybrać coś dla siebie raczej z tego.
Dlaczego?
No bo mówi pan, że to wszystko dla młodszego rocznika bardziej.
Nie, to znaczy ja tak uśredniam. Ja się wcale staro nie czuję i ja <laughs> akurat korzystam z młodszej oferty.
Bo mężczyzna ma tyle lat, na ile się czuje.
No.
Pan się na ile czuje?
No tak z półtora roku od pana więcej, no.
Chadza sobie pani na nasze miejskie imprezy czasem?
Raczej mało w telewizji, ale podoba mi się pod względem spacerów, dużo zieleni.
Chodzimy czasem z mężem.
Na co?
No na przykład byliśmy ostatnio na Bajorze, byliśmy na Żelaznej Damie w kinie.
Dżem był zespół, bardzo lubię.
Tak. Była pani?
Nie, nie byłam akurat, mówię, szkoda.
Dlaczego?
No właśnie, no szkoda, nie byłam, co jak na za mnie.
No i jedynie to kino centrum, nie? No i co tam więcej jest?
Bywa pani w tym kinie?
A byłam raz! <laughs> Nie, dwa, bo raz byłam na występach. Córka mi dała bilety z wnuczkami.
Coś fajnego?
Bardzo fajne, takie rozrywkowe, bardzo wesołe.
Czy wiesz, kto teraz będzie na Dniach Jastrzębia?
Tak, wiem. Ewa Farna, Budka Suflera, tak? Czy coś pokręciłam?
Tak, Chylińska i kto jeszcze?
Chylińska też. Ktoś jeszcze.
Ktoś jeszcze był.
<laughs> Nie pamiętam kto.
Powiedz, co sądzisz o tym składzie?
Sympatyczny skład.
Krawczyk, Budka Suflera, Chylińska i Ewa Farna. Czy to jest interesujący skład?
To znaczy Budka Suflera dla mnie tak.
Dla pani jako mieszkańca? Poszłaby pani.
Mhm.
Pójdzie pani pewnie.
Pójdę, pewnie.
Bardzo dobry, sam się wybiorę na takie tango.
Zestaw. Czy wiecie, kto gra na tegorocznych Dniach Jastrzębia?
Tak. Chylińska, Krawczyk, <laughs> jeszcze coś tam było.
Farna i Budka Suflera. Czy to dobry skład?
No może.
Czy zachęcający?
Może Chylińska się tak dla młodszych, a to reszty dla starszych, nie?
Nie wiecie, kto gra na tegorocznych Dniach Jastrzębia?
Ewa Farna.
Farna, Chylińska, Budka Suflera i Krzysztof Krawczyk. Czy to jest waszym zdaniem interesujący skład? Dla was, jak ludzi młodych, prawda?
No, nie za bardzo.
No, dokładnie.
O Ewie wspomniałeś. Podoba ci się Ewa? <laughs>
A komuś się nie podoba.
To już są nie moje klimaty. No, ja
A czy często nasze miasto trafia w pani klimaty? Jakie to są klimaty jeszcze spytam?
No, czasami takie z takich lat 70. O, a ci to są już dla mnie za młodzi.
Czy pana zdaniem to jest interesujący skład? Dla mieszkańca.
Myślę, że tak.
Wybierze się pan dla tych artystów?
Myślę, że tak. Na pewno.
No dla mnie Budka Suflera, Krawczyk, Ewa Farna. No, Budka Suflera jak najbardziej. <laughs>
Znaczy, mogło być lepiej? Czy miasto się postarało tym razem?
Myślę, że tak. Myślę, że jestem zadowolona i myślę, że będę na pewno.
Gdyby miał pan wybór i mógł pan kogoś ściągnąć, żeby dobrze się bawić w tym mieście.
No tak jak pan powiedziałem, za bardzo tak muzyką pop się nie interesuję, także trudno mi coś powiedzieć.
Ja mówię o pana guście tutaj.
No, aha, o moim.
Tak, co pan by chciał posłuchać?
O kurczę. Placido Domingo?
O, <laughs> z grubej rury.
No.
Kogo bym chciała? No Boże, sama nie wiem, za szybko tak. No Budka Suflera fajna może być. No Bajora drugi raz bym też poszła.
No Bajora drugi raz też.
Tak.
Więcej poezji?
Tak. O, Grzegorza Turnau też.
O.
Hip-hop, rap.
Kolega takie samo zdanie ma? Tak. Powiedzcie mi, czy nasze miasto w tym kierunku spełnia się jako gospodarz imprez właśnie gdzie jest hip-hop?
No raczej nie.
Raczej nie.
Przeważnie jest tak gwiazdy pop.
Gdybyście miały możliwość, kogo byście ściągnęły na scenę do Jastrzębia?
Kogo?
Pewnie coś z rapu, nie?
No, hip-hopu brakuje nam?
No.
Ja bym chciał znowu na OSTR-ze tutaj być w Ejcie.
O, fajny był OSTR.
Brakuje nam hip-hopu, tak?
Znaczy, chyba nie, ale takich bardziej znanych. Coś tam czasem gra przecież, nie?
Czy teatr i kino w Jastrzębiu-Zdroju są potrzebne?
Tak. Tak.
Ktoś chodzi na to?
No, gdyby było, nie mamy.
teatru nie mamy, prawda? Więc Trudno.
Ale te, co były kiedyś w Domu Kultury, w Domu Zdrojowym, takie raz na miesiąc, zawsze było pełno.
Dla mnie ja się nie można sugerować pojedynczą opinią.
No, nie, to tylko pana.
I ja akurat nie jestem tam takim zagorzałym fanem teatru.
Czy kino i teatr w naszym mieście są potrzebne?
No, jak najbardziej. Dobrze, moje dzieci na przykład bardzo korzystają. Często.
Z kina.
Z kina, tak.
Z teatru rozumiem ciężko.
No, z teatrem to wiadomo, do Rybnika.
I Rybnik, Rybnik, Rybnik. Tam jest pięknie. Ten rynek w ogóle, wszystko jakieś takie, tak inaczej.
I teatr, i kino, bo dlatego, że tak, kino dla młodzieży, dla starszych, teatr to samo. I młodzież może iść do teatru, a praktycznie no nie ma nic takiego jak teatr.
Natomiast na pewno jest grupa ludzi, która by to chętnie pooglądała, tak przypuszczam.
Teatr byłby potrzebny. Ja bardzo lubię właśnie.
Ktoś by tam chodził?
Myślę, że tak. Są ludzie, tak na przykład ja w średnim wieku, no myślę, że państwo w średnim wieku, no chętnie. Naprawdę, no szczerze mówiąc.
Pewnie nie tylko w średnim.
No nie tylko, bo jest młodzież, która też się pasjonuje, ale ja bardzo.
No nie ma tego teatru, żeby to dziecko tak pobudzało umysł, co nie u dziecka, co nie w ten sposób, na tej zasadzie. Bo kino, no to oni mają wziąć DVD, włączy się, telewizję się włączy i dzieci mają, oglądają, co nie.
Powiedz, czy znasz jakieś kapele z Jastrzębia-Zdroju?
Kapele z Jastrzębia-Zdroju, na przykład Psy Wojny.
Proszę.
Znam, tak, znam. Wydawało mi się kiedyś zespół Skipper funkcjonował, akurat to nie rock, tylko właśnie muzyka irlandzka, mamy teraz taki czas, więc...
Czy znają Państwo jakichś muzyków pochodzących z Jastrzębia?
Z Jastrzębia.
No, ciężko mi powiedzieć, <laughs> wstyd się przyznać, ja nie znam.
Mi też ciężko.
Wiem, jest jeden zespół, którego licealista kiedyś, który robi teraz karierę, tylko nie pamiętam jego nazwy. Nie pamiętam, też taki Właśnie.
Na S?
Symetria. <laughs> Symetria, tak.
O, Talar. Talar nawija, ale podziemny człowiek, ale nawija. Z Jastrzębia znamy go.
Co jeszcze? Co jeszcze? Na pewno jest tego więcej.
Ale jakoś nie wiem, nie znam. Znasz kogoś z Jastrzębia?
No ja znam z Zofiówki taki skład KWK się nazywa.
KWK też. Ja jeszcze zapytam, czy zna pan jakichś muzyków Jastrzębia-Zdroju?
Raczej nie, raczej nie.
Artystów? Raczej nie.
Ale w sumie myślę, że tak, jeżeli się chce, to coś się zawsze znajdzie.
Jak ktoś będzie szukał, to znajdzie coś dla siebie. A my znaleźliśmy coś dla Państwa ze specjalną dedykacją dla wszystkich Jastrzębian.
Mój przyjacielu, byłeś mi naprawdę bliski.